Hej, witajcie w kolejnym odcinku z cyklu Zagrajmy w Diablo 4. Czas najwyższy, będąc przygotowanym już na tip-top, zobaczcie, jesteśmy wyposażeni na maksa. Czas spróbować przejść Katedrę Światłości i odblokować poziom trudności numer 3. Czyli koszmar. Musimy wykonać właśnie Katedrę Światła na randze drugiej świata, czyli weterana. Gramy na niej właśnie, zobaczcie, więc czas ją wykonać. Zobaczmy, co nas tam czeka. Jakie to zadanie, nic nie wiem na ten temat. Domyślam się, że być może z Pradią będziemy tam walczyć, jakoś kampania na to wskazuje, ale pewności nie mam nigdy. Spróbujemy to przejść, może się uda. Jeżeli tak, to będę bardzo szczęśliwy. Nie tylko my próbujemy się przebić na najwyższy poziom trudności, z tego co widzę. Jeżeli się uda, to świetnie, jeżeli nie, to trudno. Spróbuję jeszcze raz. Próbujemy, uwaga. Mamy jedno podejście. Nie wiem nawet, czy jest ograniczona liczba śmierci tutaj. Wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że powinniśmy być w stanie z marszu to odblokować. Tak naprawdę. I spróbuję to teraz zrobić. Nie wiem, co nas tu czeka, nie mam pojęcia. Jestem uzbrojony po zęby. Najlepiej jak można być na weteranie. Już nawet przedmioty wyższego poziomu nie chcą nam wypadać.
Muszę czekać.
Zobaczmy, co nas tu spotka. 50 poziom, dobrze, czyli można na wyższym próbować ją przejść. Okej. To chciałem wiedzieć. Stronnik. Wiemy dobrze, czyj to stronnik.
Muszę czekać.
Spróbujmy ich pokonać. Pozbierajmy sobie tutaj itemy. Powinno być więcej złota, już na wyższym poziomie trudności, na który chce się udać wkrótce. Ale wyjechał mi, kurczę. To mogą być nieco dłuższe podziemia niż te zwyczajne, ale spróbujemy ją przejść. Tego się nie robi, żeby awansować na wyższy poziom trudności, słuchajcie, i odblokować realny endgame Diablo.
Muszę czekać.
Czego się nie robi. Zabawa aspektami we własnym zakresie, bez robienia żadnych buildów, sprawia mi ogromną frajdę. Naprawdę.
Nie jestem jeszcze gotów.
Wszystko co najtrudniejsze już będziemy mieli zrobione tym samym. Teraz wystarczy korzystać, zbierać dropy i jak najlepsze role przedmiotów. Fajnie, że możemy wklepać tym najlepiej jak pokutny rycerz upadnie i głupiego ryja sobie rozwali, a zasłużyli na to, oj, zasłużyli nie przez mała.
Nie jestem jeszcze.
Czy ci przeciwnicy są znacznie trudniejsi niż... O, kurczę, ale ogłuszają, to jest trudne.
Nie jestem jeszcze gotów.
To jest ta trudność główna, że ogłuszają. Pokutni rycerze. Inkwizytor się tepa z kolei, to mnie irytuje. Jak zawsze w teleportujących się postaci.
Nie jestem jeszcze gotów.
Dobra. Idźmy dalej. Całkiem nieźle to idzie, obiecujący początek, ale jak będzie dalej nie wiem. Nie wiem, z kim się będzie walczyło. Jakie ma odporności, jakie mocne strony, jakie słabe.
Muszę czekać.
Nie mam pojęcia. Spróbujemy to przejść z marszu. Nie próbowałem wcześniej, to jest moja pierwsza próba.
Myślę, że chodzi o prawdy, ale nie jestem pewien. Mamy anime na nich zbierać, dobra.
Nie jestem jeszcze gotów.
Rozumiem, doceniam. Oni się nie kończą. Aha, żeby otworzyć dalej przejście, to musimy więcej nazbierać. Rozumiem. W porządku. Jestem w stanie ich wszystkich czyścić, jak będzie trzeba. A zwłaszcza elity. A zwłaszcza elity tutejsze. Na razie nie ma lipy, słuchajcie, ale co będzie dalej, pojęcia nie mam. Pojęcia nie mam. Dobra. Gra się całkiem sympatycznie. Przyrost mocy postaci jest zauważalny, naprawdę. Po tym jednym dniu ekspienia dzisiaj intensywnym i przejściu kampanii. To już samo w sobie dużo zmieniło.
Muszę czekać.
Idźmy, w nadziei, że się połączą te korytarze. Pewnie tak będzie. No.
Muszę czekać.
No, odporne bydlaki, trzeba przyznać. A co będzie z bossem dopiero?
Muszę czekać.
Oddychaj, wykrwawiaj się. Po prostu będę oszczędniej atakował ich. Czy to są jakieś przedmioty? Ale pokutnicy są do zabicia, świetnie. Cieszę się bardzo z tego powodu, bo ja ich chcę zabijać w dużych ilościach.
Muszę czekać.
Zwłaszcza za to, co w kampanii zrobili. Nie mam z tym problemu. Szaleńcy jedni. Zdychaj i dawaj mi furię, dziękuję. Trochę złota nam było przez te zakupy i modyfikacje ekwipunku, a będzie tylko drożej, jak pójdziemy na wyższy poziom trudności.
Nie jestem jeszcze gotów.
Mam to wkalkulowane w koszta jakby. O, stronnicy do zabicia, świetnie, dawajcie anime do napełnienia. Ciekawe, co dalej nas czeka. Myślę, że to wieloetapowe podziemia będą, na jednym się nie skończy. On sobie umocnienie wrzucił na resztę życia, skubaniec.
Muszę czekać.
Tu nic nie ma. A jednak się pojawił, błędny rycerzyk. Fajnie, że mamy umiejętność teraz, że przywołuje starożytnego z trąbą powietrzną. Zapewnia nam to miecz, zobaczcie. Co prawda jest najniższy procent szansy, 40 na 50, ale będą lepsze aspekty, coraz lepsze odblokowywane na wyższych poziomach trudności.
Muszę czekać.
Widzę, co ominąłem. Jak zabraknie anime, tam wrócę, a jeżeli nie, to nie będę wracał. Tak, wygląda na to, że nam nie zabraknie. Mimo wszystko.
Nie jestem jeszcze gotów.
Jako że sporo tu tego nabijamy. Lubię olbrzymich rycerzy okładać po łbie.
Muszę czekać.
Naprawdę, fajna robota. Mógłbym to robić. Zarabiać na to. Zawodowo w sensie mógłbym to wykonywać.
Szukam dużej grupy, żeby ich trąbę powietrzną móc łatwiej rozkręcić. Wreszcie się nauczyłem, to nie tornado, tylko trąba powietrzna. Długo mi to zajęło. Całą kampanię.
Muszę czekać.
Tylko że starożytni niech pomogą, skoro ja nie mogę. O, ten ma dużo animy. Nie to.
Nie jestem jeszcze gotów.
O, porwałem się chyba z motyką na przysłowiowe słońce. A może niekoniecznie. O, zaraz mnie zabiją, słuchajcie. Już po mnie, umieram. Jednak uciekłem. Za dużo chciałem na klatę ich przyjąć.
Nie jestem jeszcze gotów.
A nie jestem w stanie tutaj stankować aż tylu gagatków. Dobra, teraz chyba wyrównaliśmy szanse.
Nie jestem jeszcze gotów.
Jakby co, to się do Kiewosadu pójdzie, ulepszyć, znaczy naprawić rzeczy i sprzedać sprzęt. Na bossie tylko nie możemy zginąć chyba świata, bo wtedy od nowa musimy, znaczy świata, tych podziemi.
Nie jestem jeszcze gotów.
Jeżeli to Pradia, tak myślę, to Pradia. Prawie napełniliśmy Animus. To jeszcze nie koniec na pewno wyzwań przed nami stojących, związanych z tymi podziemiami.
Nie jestem jeszcze gotów.
Mają bardzo dużo afiksów w tych podziemiach, są bardzo inteligentni. To już chyba taka zajawka przed tym, co nas na trzecim poziomie trudności czeka. Jeżeli tak, to obiecujące wyzwanie, muszę przyznać. Dobra, zdechłeś. Wreszcie. Dawaj kulkę. A wy umierajcie. Od krwawienia. No śmieszne, jak nie zasługujecie. Gnidy.
Muszę czekać.
Zwłaszcza Inkwizytor wielki. Jak sobie ryja rozwali, to jest fajne. Umieść animus w urnę animusa. Dobra, zabiliśmy ich dość, czyli nie musimy w tą odnogę porzuconą przeze mnie iść. Nie musimy absolutnie.
Nie jestem jeszcze gotów.
I chyba nie będziemy tam szli, po prostu. Dobra, wrzućmy to z prawej strony urny. Łyk Red Bulla, energetyka. Który nie jest Red Bullem, ale przywykłem go tak nazywać. Raczej jest tygrysem niż Red Bullem, niż bykiem. I więcej powiedzieć nie mogę i nie chcę. A tam jeszcze większy, zobaczcie.
Muszę czekać.
Kurczę, fajnie się gra pod te tornada, zwłaszcza jak się rozprzestrzeniają trąby powietrzne.
Muszę czekać.
Jeszcze pod naszym buildem. To jest w ogóle już sympatyczna sprawa.
Muszę czekać. Muszę czekać.
Tutaj to dwór Wysokiej Rady, teraz już zupełnie inne jest wydarzenie w takim razie.
Ciekawe, czy uda się to przejść za pierwszym razem. Zawsze w prawo albo do góry, pamiętajcie, jeżeli możemy tylko iść.
Muszę czekać.
Już szkielety mnie atakują. Ciekawe, czy dobiję do kolejnego punktu mistrzowskiego, kończąc to podziemia. Byłoby fajnie. Nawet nie poziom, ale punkt mistrzowski bić kolejny.
Muszę czekać.
Później będziemy mogli levelować glify wreszcie i podziemia koszmarów robić. To dużo moto postaci też pomoże przyrosnąć, zdecydowanie. Leczonko. Tam jest śmiesznie? Nie wydaje mi się, żeby było. Pokutny rycerz.
Nie jestem jeszcze gotów. Muszę czekać.
To zabijajmy ile się da. Zawsze darmowy level dropy. Coś tu jakoś nie dropi fenomenalnie, muszę przyznać. Liczę, że jakiś unikat chociaż dropny z bossa podziemi.
Nie jestem jeszcze gotów.
Byłoby miło, gdybyśmy mogli grać na trzecim poziomie trudności wtedy. Od nowa będzie wyzwanie rosło dzięki temu. A konkretnie poziom wyzwania. Wszyscy zabici? Wszyscy zabici. Co to jest? <clears throat> Skrytka, no dobra. Przytulę, doceniam. Co nas tu czeka?
Nie jestem jeszcze gotów.
Skrytka śmieszna. Gdzie jest ten medyk? Medyka trzeba zabić, wiadomo dlaczego na początek. Żeby im troszkę leczenia uprestiżowe. Medyk out.
Muszę czekać.
Teraz tych gagatków, uwaga. Musimy przechodzić jak tornado i ostrożnie z zasobami, ostrożnie z zasobami. Dowódca nie żyje już, mam nadzieję.
Muszę czekać.
Oddany czempion też odpada. Zostało tych dwóch ducholi. Kimkolwiek są. To nie koniec chyba walki. Katedra stoi otworem. Jeszcze nie musimy sprzedawać, więc idźmy dalej w teleport od razu. Nie ma na co czekać. Na razie idzie nieźle. Chociaż nie powiem, stanowi to pewne wyzwanie, dlatego że nie możemy już tak face tankować wszystkiego, jakbym chciał. Zabij wszystkich, tak? Dobra, zabiję wszystkich, nie ma problemu. Z wielką przyjemnością.
Muszę czekać.
Ja to też czyniłem na poprzednim poziomie. To jest zawsze mój cel dodatkowy. Najlepiej jak się wpadnie i pokutny rycerz sobie ryja rozwali. Uuu, ale bydle. Widzicie to? Wy go widzicie.
Muszę czekać.
Im są więksi, tym niżej upadają, jednak ta prawidłowość zawsze. Glif, fajnie. Zbierajmy, zbierajmy, wszystko się przyda. Paragony lubią. W prawo, zawsze w prawo, zgodnie z naszą zasadą. Do znużenia muszę to powtarzać jak mantrę.
Nie jestem jeszcze gotów.
Jeżeli ja mogłem złożyć build, który, słuchajcie, bez żadnych poradników radzi sobie z tym, to wy też możecie, uwierzcie mi.
Muszę czekać.
Dobra, chyba to starożytny pomoc, wydaje mi się. Wywyższyć to parszywe towarzystwo.
Muszę czekać.
Dam radę mocno. Zdychaj, daj mi furię. Dzięki za doładowanie. Fajnie. Złoto oczywiście, bo było nam go ostatnio.
Muszę czekać.
Diamenty już chyba lepsze będziemy zbierać za chwilę, więc nie muszę nadkruszonych zbierać. Inne postaci jeszcze się nazbierają. Alternatywne, jakie będę levelował za kilka dni. Po rozkręceniu gildii.
Nie jestem jeszcze gotów.
Myślę, że zrobię barba pod supporta tym razem. Do gier drużynowych, do robienia podziemi i levelowania glifów. Albo druida drużynowego. Dobra, nie żyją. Miło z ich strony. Teraz wróćmy dobić tamtych, którzy są w poprzedniej sali.
Nie jestem jeszcze gotów.
Ostali nam się przy życiu. Jest jakaś elita duża? Nie, to możemy zwykłym tym zniszczyć to. Potrzeba nam sfatygować starożytnych. Dzięki. Dawaj doładowanie. Jeszcze żyją.
Nie jestem jeszcze gotów.
Dwóch tu żyje. Zdychać. Umocnienie nie uratuje ci skóry, dzięki. Kto tu jeszcze został?
Nie jestem jeszcze gotów.
W sali obok, to chyba... Dzień dobry, nie ma elit? Nie ma. Dobra, to jedziemy.
Muszę czekać.
Proszę bardzo. Czekaj. O, dawaj golda. Konia nie mogę. <laughs> Za fajnie było. Za fajnie byłoby go wezwać. Rycerzu, chciałbym, żebyś umarł.
Nie jestem jeszcze gotów.
Ciekawe, czy drzewo szeptów na wyższym poziomie nam zapewni lepsze fanty. Mam taką szczerą nadzieję, bo zamierzam do niego iść, tak jak wymienić obole na lepsze przedmioty już wkrótce. Począwszy od broni, słuchajcie. Począwszy od broni. Głównie pancerze i przeżywkę będziemy używali. Obole możemy nabijać zawsze na poziomie trudności 2 i zmienić cały sprzęt na święte przedmioty. Dołożyć aspekty. I myślę, że będziemy grali. Że build nam się rozkręci wtedy.
Jeszcze tylko zwykły pokutny rycerz. Ja myślałem, że więcej będzie ataku. Jak na taką skalę. Ciekawe, czy to całe podziemie nam bije ten trzeci level, no, nowy punkt mistrzowski w sensie. Bo 54 to jutro powitamy level dopiero raczej. I szósty też, do szóstego jutro jakbym dobił, to byłoby super. Może nawet lepiej, zobaczymy, jak będzie expiło się na nowym poziomie i czy poszczęści się z dropami.
Muszę czekać.
Jutro by się tyle goblinów skarbników przydało to niszczyć nawet, słuchajcie. Oj, jestem łatwym celem.
Muszę czekać.
Odsłoniętym w dodatku i ogłuszonym. No, te efekty ogłuszające kontrole, jak wam wjadą hurtem, to jest przerąbane, słuchajcie. Myślę, że to najwięcej ludzi na hardkorze zabije, grających. Straszna choroba. Ta kontrola tłumów niestety.
Nie jestem jeszcze gotów.
Jaki to szybki. Zyskałeś trochę na szybkości, nie powiem. Czy to na tym levelu, czy tak specjalnie dla mnie? Sam przyjdziesz, wiedziałem, że przyjdziesz. Teraz się wykrwawimy po prostu, teraz się teleportuj gdzie chcesz.
Nie jestem jeszcze gotów.
I tak zaraz zdechniesz. No właśnie. Jeszcze coś? Dalej kosimy, słuchajcie.
Nie jestem jeszcze gotów.
Bo ja po 4 dniach przejeżdżam tą grę i to w 4 dniach robienia kampanii, <laughs> dodajmy, nie robiłem postaci. Gdybym się skupił na robieniu legendarek i olał kampanię, to bylibyśmy już prawdopodobnie na 63 poziomie. I grali od ręka 3. Co my tu mamy? Po chwileczkę, chwileczkę, niech mi się zregenerują wszystkie umiejętności, jeszcze łyk energetyka. I chyba to nas walka ostateczna czeka. Kustosz? A kto jest kustoszem tutaj? Próbujemy pokonać kustosza. O kurde, jakie bydle. Może być ciężko. Sporo obrażeń zadaje.
Nie jestem jeszcze gotów.
Chińsko. To jest kustosz, coś tu demon jakiś. Uwaga na ataki jego. To już ostatni przeciwnik, jakiego mam pokonać na tym poziomie trudności? Chyba nie. Za łatwo było, prawda? Niemożliwe. Gdzie on jest?
Muszę czekać.
Skubany jak atakuje z ukrycia. Zaraz starożytni wjadą. Czekam na nich jeszcze. Próbujemy zadać obrażenia z dystansu.
Nie jestem jeszcze gotów.
Czekamy. Uwaga, oj, groźnie było. To chyba nie jest ostatni boss w podziemiu, prawda? Nie może być, za łatwo było. Zdecydowanie za łatwo było. Wiedziałem, że ucieknie.
Muszę czekać.
Po prostu to wiedziałem, bo za dobrze nam szło. Zdychaj. Do widzenia. To już wszystko, naprawdę? I to cała katedra? Jestem rozczarowany, naprawdę. Ja myślałem, że tu będzie jakieś wyzwanie, słuchajcie, większe. A my żeśmy go przejechali jak wycieczka szkolna. Przez Toruń. Ale numer. Zobaczmy, co nam wypadło. Pierścień.
Który zamianę wspiera i rękawice lepsze. No dobra, jeżeli to jest wszystko i to jest <laughs> katedra światłości ukończona, to naprawdę nie mam pytań. Myślałem, że będą, no, dłuższe trochę te podziemia. Tak wszyscy zapowiadali na tych streamach i w ogóle co mieli dostęp do endgame'u, to będzie długie i trudne. A myśmy to przejechali po prostu i odblokowaliśmy poziom trudności numer 3. Dobra. Przedmiotów dużo żeśmy nie zebrali jakoś wartościowych, ale i tak jestem szczęśliwy, że udało mi się nabić ten level. I to dość skutecznie. Możemy już grać na poziomie trudności 3? Ale przecież to ukończyłem właśnie. Oj, można już, dobra. No to jedziemy. Akceptuj. Poziom trudności trzeci nam wjechał, słuchajcie, jesteśmy. No proszę, tutaj już na 50-70 grają gracze. Od razu lepiej człowiekowi. Dobrze czuje człowiek. To możemy od razu te zwykłe żółte przedmioty niebieskie zmielić tu. Nie będą nam do niczego zupełnie potrzebne, słuchajcie. Do niczego absolutnie.
Niech ojciec nam błogosławi. Czego ci trzeba?
Magiczne i rzadkie. Wszystko to można zmielić od razu. Te legendy dwie też w zasadzie będą nam lepsze leciały. Święte w tej chwili. 97, 170. Można to wywalić od razu. Wszystko można wywalić. Będziemy mieli 100 razy lepsze przedmioty za chwilę. To tak gwoli słowem wstępu. Szybko poszło z tą katedrą światłości. Ja myślę, że będzie to większe wyzwanie jednak, ale cieszę się. To znaczy, że dobrego builda złożyliśmy i możemy grać spokojnie i z powodzeniem na wyższym poziomie trudności. Teraz tak, to sobie zostawię. Czas będzie porządki w skrzynce przeprowadzić. Myślę, że jutro będziemy w stanie już dużo więcej zrobić. Mam nadzieję, że to będzie pomocne dla was, ten wideoinstruktaż może z przejścia i zapis rozgrywki moich zmagań z Diablo. Udało się za pierwszym razem, jestem z tego dumny. Jak nam dobrze idzie. Myślę, że będzie coraz lepiej szło tylko. Udręka to jeszcze długo, długo. Na poziomach 70+ dopiero będziemy mogli tam wbić. Musimy na razie dobić do tego etapu i zamienić wszystkie przedmioty na święte, żeby wjechać na czwarty poziom trudności. Myślę, że jeszcze trochę to potrwa. A ekspieniem i nowymi materiałami z tego, co odblokowaliśmy teraz na trzecim poziomie trudności, jak na przykład piekielne przypływy, z których będę chciał skorzystać. Bossów świata jeszcze nie widzę, ale przysługi drzewa szeptów być może będę w stanie już zrobić. Na to i na więcej zapraszam was oczywiście na jutro i do innych materiałów z Diablo 4. A na razie to wszystko ode mnie. Dzięki, mam nadzieję, że wam się podobało. Dajcie znać w komentarzach koniecznie. I do usłyszenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się, pa pa!